Witam, to jest mój pierwszy odcinek. <clears throat> I w pierwszym odcinku otworzę taką tajemniczą paczkę. Zobaczmy, co jest w środku. Co kurwa? Tak? Taka duża paczka, takie dwie rzeczy? Co to ma być? Słuchawki, spoko. A gdzie one mają kabel? Tutaj jest podłączenie, a kabel? A, no tak. Kabel trzeba dokupić. Dobrze. To są chyba bezprzewodowe. Zobaczmy. O, tu się wkłada baterię. Chyba tak. To. Tu się coś włącza. O, radio mają.
Oczywiście to, że dla
Spoko. I taki router, o. Tu się podłącza. I tu. O, tu się coś świeci. Teraz wyjmę drugą paczuszkę. Wow. Słuchawki. Drugie. I całkiem niezłe. Fajnie wyglądają. Taki kabel audio. To chyba do tych też można wykorzystać, nie? Zobacz, czy pasuje. Można. Taki ładny papier świąteczny. I tutaj, kurczę. Co? Dobrze. <clears throat> Może. Fajnie. Fajne to nawet jest. To jest mój pierwszy odcinek, więc może być troszkę słaby. Jak nabiorę trochę wprawy, to dopiero możecie mnie komentować. Do zobaczenia.